W Warszawie wielkie święto piłki nożnej. W niedzielę na stadionie Drukarza pod egidą Polskiego Związku Piłki Nożnej odbył się UEFA Grassroots Day, czyli Dzień Piłki dla Każdego. Swoich sił w testach sprawnościowych, licznych konkursach i zabawach mógł spróbować każdy, bez względu na wiek, płeć, rasę, umiejętności czy sprawność fizyczną. Nie zabrakło też przedstawicieli najwyższych władz związku.
Wszystko, co chcemy robić, to dla małych chłopców, dziewczynek, żeby jak najwięcej naszych pociech grało w piłkę. Ja sam tutaj jestem z moimi trzema córeczkami, także one też widzę, że kopią, to rzeczywiście serce rośnie.
Dzień taki jak właśnie dzisiaj, no pomaga nam wszystkim, żeby niektórym zapoznać się z tą rekreacją, innym przypomnieć sobie, co to jest, najmłodszych wdrożyć w tajniki podstawy piłki nożnej.
Zwieńczeniem kilkugodzinnych atrakcji głównie dla dzieci była zabawa dla dorosłych, czyli mecz reprezentacji P Z P N z reprezentacją dziennikarzy. Po zaciętym spotkaniu dziewięć do pięciu wygrała drużyna związkowa, w której prym wiedli Tomaszowie Iwan i Rząsa oraz Stefan Majewski i Maciej Sawicki.
Oni byli zdecydowanie młodsi od nas. No ale my mieliśmy dzisiaj Maćka, który praktycznie w ofensywie sam wszystko załatwiał. Raz mu Adam pomógł, także na pewno w przekroju całego meczu byliśmy zespołem mądrzejszym.
Na boisku Drukarza nie mogło zabraknąć dyskusji na bieżące tematy piłkarskie. Jednym z nich szlagier rundy wiosennej, czyli Legia Lech.
Mecz był w sumie wyrównany, Legia była troszeczkę lepsza w pewnych momentach, niemniej jednak nie było jakoś dużo klarownych sytuacji. Widać było, że ta presja tego meczu troszeczkę tutaj ciążyła. No ale dramaturgia była, karny pod koniec meczu, no Legia wygrała i myślę, że już jest bardzo, bardzo blisko tytułu mistrza Polski.
I jeśli chodzi o poziom sportowy, no to myślę, że życzylibyśmy sobie, ja przynajmniej, żeby mecz o Mistrzostwo Polski dwóch czołowych polskich drużyn stał na wyższym poziomie. Natomiast na pewno piękny mecz w sensie oprawy, atmosfery na trybunach.
Piłkarscy eksperci pochylili się też nad sprawami o strategicznym znaczeniu dla najbliższej przyszłości polskiej piłki. Na tapecie znalazła się reforma rozgrywek.
Na pewno te wszystkie zabiegi mają na, na celu uatrakcyjnienie polskiej piłki. Czy to jest droga słuszna? No, miałbym pewne obiekcje, natomiast z częścią z tych pomysłów, które mają zostać wdrożone, się zgadzam. No myślę, że polskiego kibica przede wszystkim interesuje to, żeby poziom był jak najwyższy i w końcu, żeby jakaś polska drużyna odnosiła sukcesy na arenie europejskiej.
Wszystko, co jest nowe, będzie krytykowane, a życie nam pokaże.
P Z P N ostatecznie przystał na pierwotną propozycję reformy. Nie wiadomo jednak, w jakim składzie wystartuje nowy sezon T-Mobile Ekstraklasy. Trwa bowiem proces przyznawania licencji na grę. A tu, jak wiadomo, kilka klubów boryka się z problemami.
Ja akurat grałem poza granicami Polski, może tych, tych problemów tak namacalnie nie odczuwałem, natomiast no, gro moich kolegów gra tutaj w Polsce i, no i wiem, że są, to, są problemy w klubach, także dobrze, że, że, że tak te, te restrykcje są mocno zaostrzone i, i rzeczywiście trzeba być mocno, mocno przejrzystym i klarownym w swoich działaniach na kolejny sezon, żeby, żeby otrzymać tę licencję.
Polski Związek Piłki Nożnej i chce przestrzegać statutu licencji i chcemy kluby, które z czymkolwiek zalegla, zalegają, zmobilizować, czy wręcz powiedziałbym zmusić do tego, żeby to było przestrzegane, a potem będzie im łatwiej. To nie, nie znaczy, że my im chcemy coś zabronić, wręcz odwrotnie, my chcemy im pomóc.
W niedzielę to jednak nie problemy dorosłej piłki były najważniejsze. Liczył się uśmiech dzieci i promocja piłki nożnej. Kto wie, być może wśród młodych adeptów futbolu był ktoś, kto za kilkanaście lat pójdzie śladami Roberta Lewandowskiego.